No dobra, ale dlaczego pan tu zaparkował?
czterdzieści pięć minut.
No bo nie było miejsca. Od dlatego tylko i wyłącznie stanąłem tu, tu stałem.
No dobra.
Ja teraz wykręcę.
No ale czy można tutaj parkować, czy nie?
Nie można, oczywiście, no.
sześćset cztery. No nic. Nie odbiera. To tylko kamyk przesuniemy. Był bliżej auta. Halo?
Dzień dobry, odzwaniam, Maciek z tej strony. Ktoś do mnie dzwonił z tego numeru.
Dzień dobry. Wojtek, tak. W sprawie tego, tej Toyoty tam przy Aignera dzwoniłem. Ona jest do, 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 do sprzedania czy coś?
A to chyba pomyłka. A to chyba pomyłka, pomylił pan numery. Ja nie sprzedaję Toyoty żadnej.
Taka czarna Toyota na trawie zaparkowana.
Ach, tak, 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 to moja.
No, to nie do sprzedania jest?
Boże. Yy, tak, tak, to co z nią?
Nie, bo będziemy wywozić tutaj Straż Miejska z tej strony.
A, dobra, to już schodzę, już schodzę. Nie miałem po prostu, wie pan, miejsca, no bo tu wie pan, co się tu dzieje, no.
No ja rozumiem, dobra, za pięć minut będziemy.
Już dobra, jestem, schodzę.
Dobra, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.
Nie wolno tak jeździć. Zaczepi, zaczepi. Nie. Nie zaczepi.
Pan dzwonił?
Słucham?
Pan dzwonił?
Gdzie?
Do mnie?
Nie, dlaczego?
A nie, bo ktoś do mnie dzwonił, ten, bo miałem telefon zostawiony.
Tak?
Zaczynam pracę dopiero co? Pierwszy miesiąc.
Ja nie słyszę, musiałby pan wyjść, bo ja słaby słuch mam, wie pan?
Nie ma tu w ogóle gdzie zaparkować. Ja
Pan jakieś śmieszne rzeczy opowiada, a tu nie ma parkingu, tam jest taki wjazd na dół do, do garażu.
właśnie, no właśnie nie ma tutaj, bo nasza firma wykupiła tylko dwa miejsca, dla pracowników nie ma.
A tu, a tu może, a tu pan wjeżdża na jakiej, na jakiej zasadzie?
No nie miałem wyboru, a, a musiałem się, wie pan, pracuję dopiero miesiąc, nie chciałem się spóźnić.
Zamienimy się, daję panu rower. Proszę.
<laughs> Nie, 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 nie.
No proszę, pan trzyma. Ja biorę auto, proszę pana, mnie na takie auto nie stać, nie?
Ale proszę pana, no co pan robi?
No ja biorę auto, pan bierze rower.
No nie, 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 nie.
Rowerem pan zaparkuje pod sam ten.
Nie, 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 proszę pana, no takich rzeczy.
Czemu? Ale proszę pana, nie było...
Ale ej, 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 chwila.
Ja, ja nie mam auta, więc biorę pana auto.
Proszę pana, to jest... No to świetnie.
Pan nie ma gdzie zaparkować, wjeżdża pan na trawę.
No nie bierze pan auta.
Ja się nie, ja się nie wygłupiam. Naprawdę.
O kurde. Czekaj, to będzie fajne. Czekaj, o jest. Co on robi? Co on robi? Co on zrobi? Ciekawe. Dzień dobry. Proszę pani, chciałem prosić o pomoc tutaj z panem, który jeździ po trawniku, po chodniku. Ja go tutaj zablokowałem. To jest ulica Aignera przy budynku numer cztery. O, adres podam pani inny. Ludwika Idzikowskiego szesnaście. Nie.
Że on tu podjechał, tu po prostu zjeżdżał na
Nie, on tu stał, ale była kartka z jego numerem telefonu, więc ja zadzwoniłem, udawałem, że jestem ze Straży Miejskiej, że holujemy. No i zszedł. Chciałem po prostu go zatrzymać i wezwać no, policję, bo Straż Miejska nie przyjeżdża do jeżdżących samochodów, tylko do stojących. Tylko że oni przyjeżdżają za dwa dni, nie? Więc... No i znowu bredzę w tym filmie. Zobaczcie, co było w poprzednim. A, i w ogóle jeszcze to muszę ściąć te kudły wreszcie, bo yy, znowu ktoś po dwudziestu ośmiu latach powiedział do mnie, proszę pani. To już trochę przesada. A włosy zamierzam oddać na cel pożyteczny. Może zrobię o tym jakiś post na fejsie, albo na YouTubie, albo film o tym zrobię. Zobaczymy. Idę ścinać.
Ale już mam mandat, wyjeżdżam stąd.
Jaki mandat?
No normalny, proszę.
Na ile? Włoski ścięte, słońce zaszło. Jak chcecie wiedzieć, ile wyniósł mandat, to zapraszam do poprzedniego filmu pod tytułem Musieliśmy pilnie i tak dalej. W tym poprzednim filmie też oczywiście bredziłem odnośnie policji, ale to sobie zaraz zobaczycie na końcóweczkę filmu. A ja tutaj z mieszkańcami mam, mam kontakt, oni mają naprawdę dosyć tego niszczenia tutaj tego chodnika, trawnika.
Czasami tak bywa.
Tu przed chwilą szła pani z malutkim dzieckiem.
Krawężnik postawili, to tym bardziej kurwa nagany będzie.
Tu jest też ten S A P pięknie zaparkowany. No. A te bloki tu nie są po nic, one są po to, żeby tu nie jeździć.
To wie pan, jak to w Polsce jest.
Czego by pan, czego, czego by pan nie postawił, to i tak Polak znajdzie.
Jak? Szkoda, że pan mówi tyłem do kamery, bo fajne mówi pan rzeczy, ale dobra.
Wiem, wiem, widziałem na tym, na TikToku.
Znam je pan.
Tak.
Na TikToku? A wie pan, że na TikToku to złodziej.
Dzień dobry.
To nie ja.
To ja po panu dzwoniłem. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry, kogoś trzeba.
Nie no, to ja dzwoniłem.
Nie, ja dzwoniłem też.
A, dobrze.
Co się wydarzyło?
Proszę pana, no wi wiadomo, miejsc parkingowych nie ma. Ja celowo stanąłem tutaj, bo i tak te ciężarówki tutaj, które budują, one często tutaj stawały.
Po co te ciężarówki miałyby tędy jeździć? Po pierwsze to ciężarówką taką to on by tutaj nie przejechał, bo by się zakopał. A po drugie on ma dojazd od Aignera i Dziekońskiego tą ciężarówką. I on nie ma po co tędy jeździć. To by naprawdę było widać, że ciężarówka jeździła po trawie i po chodniku. On ma tędy dojazd. O.
Więc stanąłem tak, żeby chodnik był, chodnik był pusty.
Nigdy.
No jak nigdy, jak ja tu pracuję.
Nigdy, proszę pana.
No dobra, mówi
Jest tu ślad ciężarówki?
No przecież widzi pan, że jest to rozjeżdżone, nie ma trawy.
pan, mówi pan.
Stanąłem tutaj. Ten człowiek mi podstawił e, na, kamień pod same drzwi, tak żebym nie mógł wsiąść od strony kierowcy. Więc przesiadłem się, zadzwonił do mnie. Pytam, czy to on dzwonił. Mówi, że nie, że on do mnie nie dzwonił, tak? E, że zaczął się dziwnie zachowywać, zaczął być agresywny w stosunku do mnie.
Yy, proszę pana, to co pan mówi jest wszystko nagrane i to co robiłem też jest nagrane, także niech pan nie wymyśla, dobra?
Myślałem, że daj mi pan skończyć, daj mi, dobrze, świetnie. Pan, proszę pana, e, świetnie, no to jak pan pokaże nagranie, to będzie pan oskarżony o próbę e, ukradzenia mi samochodu, bo zaczął pan e, wchodzić do mojego samochodu, powiedział pan, że pana, proszę pana, powiedział pan, że nie stać pana na taki samochód, po czym dał mi pan swój rower i próbował pan wsiąść do mojego samochodu.
No. Nie no, wszedłem do, do niego, wszedłem. Tak.
Ja pana nie znam, ja nie wiem, kim pan człowieku jesteś, czy mi krzywdy nie zamierzasz zrobić.
Nie no, chciałem się z panem zamienić. Proszę pana, ten rower jest dla mnie wart...
Kto tak się zachowuje, człowieku?
Dobra, mówi pan dalej.
Dobra, bez emocji, panowie, bez emocji.
No wie pan, no jakiś kretyn, no ja...
Rozmawiamy.
Ten rower jest dla mnie tym samym, czym dla...
Dzwoni pan na poli- dzwoni pan na Straż Miejską Policję, ja dostaję mandat i jest po sprawie, a nie pan, e, e, wie pan, jest pan większy ode mnie, ja pana nie znam, ja nie wiem, czy pan mi krzywdy nie zrobi, noża nie wyjmie. Jak się pan w ogóle zachowuje?
Nie, nie nagrywałbym, jakbym chciał pana
Dobra, no i dlaczego generalnie pan
Nie
zabić.
zaparkował w miejscu?
No.
było miejsca po prostu, a ja chciałem wyjechać, a ten mnie stanął mi rowerem przed tym i mnie nie chciał wypuścić. I tak stał godzinę.
No ale dla... No dobra, ale dlaczego pan tu zaparkował?
czterdzieści pięć minut.
No bo nie było miejsca. O, dlatego tylko i wyłącznie stanąłem tu, tu stałem.
No dobra.
Ja teraz wykręcę.
No ale czy można tutaj parkować, czy nie?
Nie można, oczywiście, no.
No to...
Ja sobie zdaję sprawę z konsekwencji i z mandatu, no ale ten człowiek nie ma prawa mi, wie pan, do samochodu wchodzić.
To...
E, ja, ja byłem przerażony, że on mi go ukradnie, wie pan.
Nie był pan przerażony.
Dobra, poprosiłbym dowód osobisty i prawo jazdy.
Ale ja pana nie znam, proszę pana. Proszę.
Dobrze.
I tak to wygląda na dzień dzisiejszy. Oj, dobrzy ludzie. Jak ja to mówię. E, tam wiedzie.
Ale pan nie ma prawa mi, wie pan, do samochodu wsiadać i, i, i dotykać.
Ale ja panu wytłumaczę na spokojnie. Przy policji pan się nie musi obawiać.
No dobra, dobra, ja pana nie znam. Ta, takich zachowań, proszę pana.
Nie, ja pan się nie obawia.
Pan tłumaczy, no przy policji.
Chodzi o to, że dla pana ten samochód jest dla mnie dokładnie tym samym, czym ten rower, więc chciałem się po prostu z panem zamienić. Miałby pan wygodę, jeździłby pan rowerem, rowerem może pan wjechać, ale dokoń, dokończę, dokończę.
Ale, ale co, o czym pan w ogóle mówi? Ja, proszę pana, to jest własność prywatna, nie można takich rzeczy robić.
To, co pan robi, też nie można tego robić.
Nie ma co pan kończy. No dobrze, dlatego nie jest pan szeryfem, wzywa pan odpowiednie służby, a, a nie pan z rękami do mnie ten.
Jestem szeryfem. No tak. Jestem szeryfem.
Tak, jest pan szeryfem.
No mam gwiazdę, pokazać panu?
Chyba pan ma nie po kolei pod, pod sufitem.
Akurat to nie pana sprawa, co ja mam pod sufitem.
No, moja. Mhm.
O, prosi tak. Bo pan nie da rady tego. Chyba. Przesunąć. Ręce będzie pan miał uwalone. Ale będę miał film super.
A jak pan to opublikuje, to pana pozwę, wie pan o tym? Nie ma pan prawa bez mojej zgody publikować takich rzeczy. No nie ma pan.
Jakich rzeczy?
Ja nie jestem osobą publiczną.
Ale jakich? Ale jakich rzeczy nie mam prawa publikować?
Nie ma pan prawa publikować mojego wizerunku. Ja się na to nie zgadzam, proszę pana.
No to ja wizerunek ukryję, proszę pana.
Się czułem zagrożony. Co to jest za, za wie pan, za obyczaj, że facet mi wsiada do samochodu i chce odjeżdżać?
No dobra, ma pan do, e, takie...
No ja byłem przestraszony.
Dobra, ma pan do, do tego takie prawo.
Ale dałem panu swój rower.
Dobrze, proszę
Za
Panu...
pana, będzie się pan tłumaczył w sądzie.
darmo. Za darmo.
Dobra.
A jeszcze zobaczcie, co z Sabem się stało.
Za darmo.
To było, nie wiem, ze, ze dwa trzy tygodnie temu tutaj zrobiłem tą reorganizację. I Saba już tu nie ma. Zobaczcie, gdzie parkuje. O, a co to się tutaj stanęło? Świeże chyba. Dobra, dobra.
Przestańcie się kłócić, tak. Ja panu dokument oddałem, tak?
Tak.
E, dobra, pan jest wolny. Jak pan chce, może pan jechać, jak pan nie chce, to pan stoi. To już e, pana decyzja, tak jak powiedziałem.
Nie, no muszę iść na pocztę. Odebrać list od Wydziału, yy, Wydziału Ruchu Drogowego.
Tak, e, pan jeszcze czeka, bo ja wypiszę panu mandat. To tak, nie wiem, poczeka pan
Dobra?
O.
dziesięć piętnaście minut i panu oddam mandat do podpisu i dokument oddam.
Dobra.
Dobra? Dobra. To pan czeka czy nie czeka?
Nie czekam.
Nie czeka.
Wystarczy, że pan wystarczająco głośno powiedział o mandacie.
Dobra. Rozumiem, że będę w internecie.
Będzie pan. O, może mi pan wyrazi zgodę na nieukrywanie wizerunku, please.
Zakryje pan tylko, aby twarzy nie było widać, a reszta to...
Dobra, to twarz to zawsze zakrywa. Imiennika nie widać. Dzięki, do widzenia.
Nie widać. Dzięki, do widzenia.
A to ile wynosił mandat, dowiecie się z filmu. Kurde, z jakiego filmu się dowiecie?